Nasze najnowsze drony szpiegowskie umożliwiają wam podglądanie sąsiadów z pełną klasą. Voxtech, pobierz nam swoje pieniądze. Dzisiejszy odcinek Tapy mam siostra i co z tego? Dostarczy wam nie kto inny jak Voxtech. Pobierz nam swoją rozrywkę. Voxtech. Pobierz nam, pobierz nam, pobierz nam. <laughs> I to się nazywa telewizja. No co tam, Velvet? Jak ci mogę pomóc w ten piekielny poranek?
Bardzo śmieszny, Fox. Masz się tu natychmiast zjawić.
Ależ skąd ten pośpiech, moja droga?
Twoja mała dziewka demoluje mi całe biuro, podczas gdy ja próbuję pracować jak człowiek i... Jebany chuj! Co robią z tym kanciastym dupkiem? Gniew się, Valentino!
Ech. No tak, przecież co, Valentino, kolejny zajebany dzień z Walem. No bo hej, chuj w dupę.